Ja się witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Minecraft, a wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, to dwadzieścia pięć subskrybentów. Dzisiaj moim zadaniem jest przetestowanie w tych skrzynkach i mam też tutaj. Będę testował zbroje, które dodałem właśnie z pięć minut temu na modach. Myśli... Mm, dzięki. Nie no, bardzo, bardzo dzięki. Już na sam początek. Dobra, ale my y, wpisujemy sobie survival i testujemy pierwszą zbrojkę, czyli z-, a mianowicie zbrojkę z T N T. Nakładamy. Ma trz-, trzy, y, z-, zbrojki tu, jakby to powiedzieć. I co? I na R i wtedy robimy eksplozję. Ok, próbujemy. Trzy, dwa, może się odsunęmy od tamtego, bo to skrzynki. Zaraz wam pokażę, co jeszcze w środku jest. I robimy pum. Do czasu, aż nie zginiemy. I patrzcie, jaka dziura fajna. Taka jakby jak T N T. Ile mi tu zużyło? No, buty, nie. Uuu. Nie, ale takie na przykład drze-, przy drzewie się staje i pum. Nieźle. Dobra, to była pierwsza zbrojka. Yy, jeśli właśnie film wam się spodoba, zalajkujcie, komentujcie, bo tych zbroi jest bardzo dużo. Ja brałem może nad połowy tych zbrojek, nie wziąłem. Bo ich jest bardzo dużo. Na razie to sobie wywalimy, wszystko usuniemy. Gdzie mój chlebek? To chyba gdzieś wyrzuciłem. Dobra, nieważne. Ale patrzcie, ile tych rzeczy, nie no. Powiecie mi, że to... To jest po prostu tak szybko można to wszystko zrobić. O, pszczoła. I mamy dzisiaj dwie skrzynki. To nad połowa, jak mówiłem, to nad połowa nie jest. I wszystko spró-, spróbujemy wszystko dzisiaj zrobić. Ale nie wiem, czy się uda. Próbujemy. Weźmiemy sobie trochę tych z-, albo do-, dobra, weźmiemy od razu, ubieramy. Weźmiemy sobie parę. Mamy takie jak, y, łupkowe, kalcytowe, blok trawy i one mają różne. Fiery, regrowth. Mm, tu nic nie ma, roki. A my ubieramy. Tylko y, no musiałbym wyłączyć kreatywa. Wspomniałam o tym. Ma więcej y, klatek nad serduszkami. Ma cztery klatki. Co on robi? Roki. Czyli co będzie? Roki. Mm, co może by robić Roki?
Będę... Co jest? Będę powoli upadać. Czy jak upadnę, to mi nic się zbytnio stanie? Spróbuję. Nie wiem, co daje Roki. Chwilunia. Niech się tym przyjrzę. Roki. Mianowicie Roki to jest skalisty. Ale ten skalisty nic. Co ja się mam... Hmm. Chwila. To jest jaka zbrojka? Łupkowy. No to łupka... Łupo... Łupka nie... No łupka tu nie znajdę. Yy, ale okej, dziękuję za używanie. Teraz sobie nałożymy tą kalcytową zbroję. Ona nic nie, też nie robi. Kalcyt nawet nie masz właśnie żadnych właściwości. Po prostu można w, kalcy, w kalcycie się wtopić. No nie w drzewie. Niestety. Yy, chwila. Nie, tak się nie mo- tak nie mogę zdjąć. A my lecimy do kolejnej zbrojki. Nie wiem, czy nad jedną zbrojkę dziś zdążymy. Weźmy sobie ich trochę. Mamy właśnie skała macierzysta, czyli bedrock, piasek, więc jest ciekawie o tak. To sobie odłożymy i próbujemy pierwszą zbroję, a mianowicie y, zbroję z bloku, tra bloku traw. Regrowth. I mój piękny angielski regrowth. Chwila, dobrze napisałam? Tak, dobrze napisałam. Odrost. Yy, nie, nie rozumiem. Że co szybciej będę się regenerować? Chwila, chwila, chwila. No idziemy sobie na kreatywnego. Ogólnie jestem na jeden, yy, jeden, dwanaście, jeden. I tak jakby co, co regrowth. Odrost. Czy co? Nie, nie wiem, te zbrojki to chyba niektóre to w ogóle bezużyteczne. Yy, to mi daje Fieri i Regrowth. Odrost i Fieri. Nie wiem, co to Fieri. Angielski. Wiem, że koniec roku, ale ognisty jaki. Hmm. Czy ja mogę coś podpalić? Ognisty. Co ma właściwość ognisty? Hmm. Bardzo ciekawe pytanie. A ognisty to znaczy nie wiem co. Może to przestać już lać. Fil, no. Dawajcie, bo ja chcę... Przestań. Dziękuję. Yy, nie wiem, co ten ognisty robi. Nylium Helmet. Chyba nic.
Yy, aha. Ktoś chyba się pod... Mam takie podpowiedzi, zapomniałam. A te regrout. Yy, powolne. Jakieś uderzenia. After attacking, czyli powinno kogoś zaatakować. Jak ktoś mnie uderzy, to to go powinno podpalić. Załóżmy, nie wiem, co się nie pali. Yy, jaki potwór się nie pali? Chwila. Chwila, chwila. Yy, gdzie ja się... Po... Co się nie... Dobra, załóżmy, nie wiem. Yy, wilk. Będziemy korzystać z wilka. Co ten wilczek? Zrobimy tak. Stój, wilczku. A ja go podpalam. Ała, nie zabijaj mnie, proszę nie. O! Ale działa. Podpaliłem go. Tylko że zaraz zginę. Mogę chlebek uzyskać? Bardzo bym chciał, dziękuję. Że jeden mi nie starczy. Yy, wezmę sobie. Teraz sobie zjemy. I próbujemy kolejną zbrojkę. Działa, działa. Nie powiem, że nie. Ale jestem ciekawy bedrockowej. O ja. Szybko odradzę mi się. Mam trzy... Chwila. Raz, dwa, trzy, pięć, dziesięć, trzydzieści serduszek i dziesięć yy, tych punktów zbroi. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, regeneruj się szybko. Może ja bym się killnął? A, nie mam keep inventory, dobra. Ale się rozleciało. Dobra, y, to mi nie... Znaczy to w sumie będzie potrzebne. To, tego używałem. Tego nie używałem. Sobie nałożę. Mm, to będzie mi potrzebne. To nie. To używałem. Dobra, jestem znowu gotowy. Jestem obsydianową zbrojką. Zobaczymy jak... O, mam tylko jednego. Jak ten słodki wilczek będzie mnie atakował. Nie, on mi nic nie robi. A dajmy jakiegoś mocniejszego. Chociaż.
Wilczku, nie chcę cię zabijać, ale muszę, nie rusz mnie. Zadał mi jedno serduszko, a ja i tak się teraz już regeneruję. Więc prawie, że nic nie zadał. Wypróbujemy na jakimś mocniejszym mobie może. Mm, jaki jest moc? Na Witherze może lepiej nie. Zniszczy mi całą mapę. Jaki jest mocny potwór? Kostka magmy, rozdymka, załóżmy. Hmm. Enderman niech będzie. I spróbujemy. A zapomniałem, że ja na tym jestem. Yy. Nie no, ziomuś, nic, nic nie robisz. No rób coś mi. No po jed... Tak to po jednym serduszku bierze. Ja wezmę może sobie jakiś miecz. Oj, nie tu. Yy. Albo dobra, niech go tam zostawię. Ciekawe, co się stanie teraz. A dobra. Yy, powiedzmy, że go nie ma. Więc bedrockowa jest bardzo O P. O P. Teraz piaskowa zbroja. Też ma sporo sek. Dzień dobry. Ale ja chciałbym... Czemu tu są dwa endermany? Czy mi się zdawało? Ja chciałbym wejść teraz oczywiście na drzewo. Albo gdzieś w ogóle na wysokie miejsce by było dobrze. I teraz gdzieś z wysokiego miejsca, o, tu wejdziemy sobie na te drzewo, jaki parkour. I ui. Nie. Failing. Okej. Okay. Yy, coś nie działa failing. Uuu, dobrze, chwila. Ten failing nie działa. Chociaż no, słabo działa. Yy, muszę coś... Failing. Czy mój angielski jest taki słaby? Spadający, no ale co spadający? Nie działa. Myślałem, że lepiej będzie. Ale trudno się mówi. Odkładamy to sobie. I używamy kolejnych zbrojek. Weźmiemy sobie. Tylko tu pogubiłem miedzianą. Blok rudy miedzi. A tu już jest inna. To jest do tego. To jest do tego. Jest okej. Mm. Więc co, próbujemy. Pradawne zgliszcza. Ma się cały ten, ale co ono mi daje? Undying. Co to znaczy? Undying. Undying. Nieśmier... Co? Jestem nieśmiertelny?
O Jezu. Jak tego używać? A, nie mogę umrzeć po prostu. Świetnie. No to zobaczymy, czy nie mogę umrzeć. Tam był kreatywny, czemu ja go od razu nie wpisałam. Wejdziemy gdzieś na taką wysokość. Chwila. Tak, żebym zginął. O, tu powinienem zginąć. I teraz pyk. I... A, bo mam totem nieśmiertelności i co jakiś czas. A, i mamy regenerację. Nice. Nie no, świetnie. Kolejny dzień w raju. Yy, teraz oddajemy to, ale nie. Nawet spoko. Tylko ona się teraz regenerować musi. Aż ten idea. Ale patrzcie, się regeneruje. O, i mam całe serduszka. Blok węgla. Jestem ciekawy tego. Co mi to daje? Autosmelt. R coś. Chwila, odejdę może. Pole testowe i... Ale co? Enabled. Nie, nie mogę tego nic. Chwila, chwila, chwila. Skończyły mi się te efekty? Skończyły. Disabled, enabled. I o co wam chodzi? Autosmelt. Chwila. Auto smelt. Autosmelt. I to znaczy... Nic nie znaczy, nie wiem. Automatyczne coś. Ale to coś nie działa. Disabled, enabled. Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Ale my używamy ametystowej teraz. Co nadaje? Experience Giving. Daje cały czas. Nabijam expa cały czas. Nice. Tylko trochę zajmie, zanim będę miał jakiś czterdziesty poziom. Ale dobra, fajna może być zbrojka taka. Mi się nawet, mi nawet pasi. Woskowany blok miedzi. Co to mi robi? Slippery ma. Slippery, chwila, chwila. Slippery. Dobrze napisałem? Przez dwa p, nie przez dwa l. Kurczaki. Nie, dobrze napisałem. Śliski. Jestem śliski. Świetnie. Co będę szybko biegał? No, nie powiedziałbym, ale... Powie... O, e, nie, patrzcie. Ślizgam się tak. Później jeszcze stoję, ale jeszcze jadę. Biegnę w sensie. Nie, to nawet, nawet.
No i się ślizgam, no i git. E, teraz blok rudy miedzi. To mi nic nie robi. Po prostu ma ładnie wyglądać. No, powiedzmy, że jest ok. No, nawet bardzo się podoba. Taka, nawet takie trochę trzy D. Yy. Dobra, ale my tego nie oczekujemy. My oczekujemy tego, co da nam z... Oj. Co zaraz nam się przydarzy dalej. Pyk, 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 pyk. Czy tu może i ciągle padać, tak jak na tamtym naszym świecie, tym wieloosobowym, co nagrywamy tyle takiego czasu? Czy to ciągle musi padać? Takie pytanie. Bierzemy kolejne zbrojki. Yy, te używam, tego nie używam. O, użyjemy sobie z... Jakiej? Dębowy pień. I co tu mi będzie robić? Regrowth mam. Regrowth to co to było? Odrost chyba? Re... Yy, gro... Chwila, chwila, chwila. Jak to się pisze? Regrowth. Re... Chwila, to jest skomplikowane słowo. Regrowth. Regrowth. No odrost, ale co to mi ten odrost daje? Nie, tego, tego to ja już się nie myślę. Jakiś odrost. Dobra, że naprawia mi się. A, że ta zbrojka się naprawia, jak się zniszczy. Dobrze. Ale my tego już nie mamy czasu prezentować. To, co mi daje. Yy, spadamy powoli jak liście. Okej. Próbujemy. Wystarczy taka wysokość. I tak dzisiaj wszystkiego nie narobimy. No, powoli spada. I nie ginę. To jest ważne. Spróbujemy z wyższego miejsca. Z wyższego, nie dalszego. O, tu na pewno bym zginął. Survival. Powoli se na spokojnie upadam. O, trochę mi zadało. Ale to pół serduszka to tylko tyle. Dobra. Jedna zbrojka zrobiona. Yy, jak tam z czasem? Uhu, hu, hu. Dobra, jedną mamy zrobioną. Teraz następną byśmy robili w następnym odcinku. Więc do zobaczenia następnego razu. Nara widzowie, pa pa! Ui, ale było super.